Aj, głodny jestem. Ej, idę do mojego przyjaciela. Ej, pościg, post! Wojtas!
Co?
Trzeba zacząć zarabiać, bo my klepiemy biedę. Jestem głodny. Chodź. Musimy chyba zostać nielegalnymi człowiekami. Bo jakiś tam chłop...
A to możemy maka.
Ej, ja słyszałem, że w ogóle jakiś chłop szuka ofert pracy.
Do, ma do maka możemy sobie pójść.
A. Nie, nie, potem, bo kupimy sobie tam bułeczkę. Tylko wpierw się u niego zatrudnimy. Zobacz, jak ten dom wygląda. To była wojna secesyjna. I tutaj ogólnie rurka. No ogólnie, no nieźle. Możemy coś zobaczyć. Ej, dawaj, chociaż przeszukamy.
A, czemu ta wojna?
Może coś będzie. What the fuck? Co jest? Aaaa, Ziółek! Lepiej tam nie wchodź.
Lepiej tam nie wchodź.
Dobra, chodź, lepiej idźmy do, idźmy do tego chłopa. Tu ogólnie jest fabryka bitcoinów.
To możemy tu wejść sobie, tak?
Tak, idźmy się tam zatrudnić. Czekaj, trzeba to otworzyć jakoś. Czekaj, którym przyciskiem? Jest tu coś? Kliknij coś. Kurde, nie ma.
Nie da się tutaj wejść.
Czekaj, ale to trzeba... Ej, górą! Górą! What the fuck? Ej, tu jest jakiś Among Us! Witam was, chłopcy. Możecie u mnie pracować jako kryminaliści, ale dostaniecie na początek dziesięć koła. Ej, ktoś dołączył! Awako...
Awokado.
Awokado! To jego... To jest moja córka. A ja mam ją w znajomych. Ej, to jest Iza! Dobra, chodź. Idziemy napaść na bak, na maka.
Dobra, mam bronię.
Dobra, wiesz? Masz? A ja nie mam. Kurde mać, ej, no zabrałeś wszystko. Może tu jest jeszcze. Kurde. Ej, dobra, czekaj, tu jest broń jakaś na ścianie. Czy mogę to wziąć? Dobra, mam, mam. Ej, weź tego zombie guna, bo tym można strzelać chyba do zombie. Weź to. Czekaj, trzeba drzwi wywalić. Czekaj, trzeba jakoś wyjść. O, o, wyszłem, chodź.
Ale ja muszę iść na kakao, wiesz?
Dobra, byku, idziemy kupić kakao. To zjesz w maku. Wow, ładne to. Dobra. Ej, coś się dzieje w banku! Ej, łapy w górę, łapy w górę! Ej, przestraszył się mnie, już trudno. Dobra, teraz chłopcy napadźcie na bank. Jest podsłuchiwanie w broni. Moi chłopcy już tam są. Napadźcie na, bak na McDonald's. On, on pewnie będzie żar, ale jestem głodny, mogę coś wziąć? Pewnie, bierz sobie bułeczki. Ale dobre. Dobra, ja wszystko. Jezus, tyle głodowałem. Chyba już siedem dni.
O nie, ała. Sonie ryja. Dobra, trzeba się... Dobra, w kiblu nic tu nie ma. Kurde, muszę się tam jakoś dostać.
Jestem.
Dobra, ja robię napad na Maka. Jesteśmy już poważnymi kryminalistami, tylko on musi sobie na dupę. Bankier! Ej, tam leży chłop! Już, już pomagam mu! Trzeba mu pomóc!
Zabiłem go!
Dobra. Ale to nasz wspólnik! Ten chłop to nasz wspólnik, Amogus! To, to jest, to jest, to jest, to jest jeden z firmy Amogusa. Wciśnij, dobra. Jezus, on strzela! Zabij go! Au, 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 ała! Jestem ranny! Ała, parzę się! Dobra, zastrzeliłem go.
Ale ja się w dachu zablokowałem.
Nie, wetknął cię w dach! Happy Meala jedz! Dawaj, jesteśmy głodni, pyszne! Dziadzie, dobra, dostał w łeb. Ale on jeszcze się rusza. Trzeba go dusić. Czekaj, uduszę go. Duszę go za szyję. Dobra, dostał w mordę. Wow! Ej, jesteś ranny, bo mnie trochę postrzelał. Dobra, idźmy, bo to nie, nie wiedziałem, że w Maku mają ochronę. Teraz jak stąd wyjść? On, on dobrze otacza. Stój się, bo cię zastrzelę. O, zadziałało. Dobra, i tak go zastrzelę. Wiesz to co z kasy? To mamy dwieście złotych! Leć!
Gdzie ma?
dwieście złotych dostałem! Ty masz to! Nie, czekaj, ty masz dziesięć złotych! Tutaj nie idź, bo Amongus mówi, że tutaj później pójdziemy. Dokładnie. Chłopcy, macie dla nas wyprodukować bitcoiny. Chodź, chyba musimy iść do fabryki kopać bitcoiny.
No.
O, ale się bałem. W ogóle była to nasza przyjaciółka.
No mało ci
O, Amongus już nam dał drzwi na otwarte. Czekaj, tu jest jakiś klucz. Nie, to jest jednak patyk. Amongusie, kim on jest?
bronię.
Jego komputer rozwaliłeś! Deklu zabija się! Amongus cię za... Amongus cię zabije.
Ej, to są bronię.
Dobra, czekaj, weźmy. Weźmy w każdej. Dobra. A ty kim? Chłopcy, ja ich pilnuję, proszę ich zostawić. Dobra, lecimy do pracy. Amongusie, trzymaj się.
Nie żyje! On nie żyje!
To. O Boże! Dobra! Ej, okazało się, że on powiedział, że on go zdradził. Musimy go zabić. Dobra, zabiję go. Jaki zdrajca! Konfident! Giń! Wow! Ej, ale dostał. Nieźle. Nasza przyjaciółka chwilę była w tym budynku, czyli jego córka.
Dobra, co to idziemy?
Dobra, chodź.
Ej, do banku chodźmy.
Ale to dopiero w następnych odcinkach. Dobra, teraz się strzelamy! Essa! Fuck. Nie no, to było dla jaj, nie strzelaj, sorry, i tak byłeś już postrzelany. Idziemy, chodź, idziemy się do domu ogarnąć. I teraz cię... Tato! Tato! Co jest mu? Ojciec! Boże!
Co mu się stało?
Nie wiem. Patrz, co się stało z całym naszym domem. Przecież to były majątki. Nawet skrzynka prądowa!
Ej, a co się
Nawet skrzynka prądowa. Nasza, nasza świnka...
Ale bo to moja mama tu leży.
Ja nie mam mamy. To jest świnka skarbonka. To moje łóżko! Mój kot tu był! Jezu, mój pies! Nie, mój pies leżał gdzie? To zgniotło mojego kota. On chyba leży tam pod spodem. Boże. Oj, chodź, chodź.
Co my teraz zrobimy, jak to...
Patrz, leci woda! Czy leciała ta woda? Czekaj, kliknij to. Nawet nie wiedziałam, że mamy w domu dopływ wody. O, myju, my, myju, myju. A nasza koleżanka się nie podobało jej chyba to, że robimy kryminalne rzeczy i opuściła. A wiesz, że to była Iza? Ej, w ogóle czekaj! Ej, odkryłem coś, tu coś jest! Ej, tu były, tu były pieniążki chyba nasze wszystkie, oprócz świnki skarbonki. Przecież nas stać na... Dobra, chodź, uciekamy, idźmy tam do tego domu.
Idziemy.
Dobra, jesteśmy, a musimy teraz tam wbić, się napaść. O, nasza krówka, czmelka! O Jezu, co, czemu ona nie ma twarzy? Dobra, idź, idźmy stąd. Ona chyba cielaka rodzi. Dobra. Dobra. Dobra, wbiję do chaty! What the fuck, ale tu jest... Fuj, ale wali tu! Ała! A, u, ale tu wali!
Nie.
Czekaj, musimy rozstrzelać cały dach, żeby się wydostać. <laughs> Dobra, mnie wsysa, pomóż mi! Pomóż mi, sufit mnie wsysa! Ratunku! Sufit mnie wsysa! Ej!
No nie, co mnie tak zrobiło? Nie mogę się ruszyć.
Proszę, pomóż mi! Jestem w dachu! Fuj, ale to gryzie coś mnie! Widzowie, ja go zastrzeliłem i szybko pobiegłem do Amongusa po nową broń, bo to wsysnęło. Co tu jest na spawnie? Kim on, ej?
Nie wiem.
Kim on jest?
Nie wiem, ale chodź.
Okej. No to. Ale przywitajmy go. Elo. Dobra, może nam pomoże.
To jest koszmarny dom!
<laughs> W T F!
Jezu, Polska mnie wrzuciło!
O! Ała, wstałem! Au! Ała, przyjacielu! Ludzie! Ała! Au! Ale mnie boli! O! Ach! Jezu, to się wszystko wali! Ła! Ła! Ale mnie to przepchało!
Nie wchodź tam! Co się stało?
Uuu.
Gdzie jesteś?
Ej, są tu pieniądze, bierz to wszystko! A, ała, a, spada! O, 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 widzowie, chyba umrę. Ludzie! Jezu, tu ktoś jest!